Witamy ponownie, dwadzieścia pięć minut po dziesiątej. Program o tym i owym, czyli o wszystkim i o niczym tak naprawdę. I wiesz, warto by było w tym momencie też przybliżyć dzisiejszy dzień, prawda?
O wszystkim, Marcin.
I o wszystkim i o niczym, tak się mówi, prawda?
Tak, o, tak, ale nasz program jest o wszystkim.
O wszystkim, tak?
Tak, o wszystkim. E, tak jak już wspomniałeś, dwudziesty czwarty dzień lutego. Dzisiaj imieniny obchodzą Jaśmina, Ma- Marek i e, Boguard. My oczywiście życzymy wszystkiego najlepszego, a urodziny dzisiaj obchodzi polski aktor, nie wiem czy znasz, Jan Wieczorkowski.
Tak, oczywiście, no niedawno rozmawialiśmy.
A, tak, aktor, aktor młodego pokolenia, zresztą bardzo wspaniały, także życzymy wszystkiego najlepszego.
Tak. <laughs>
A zaglądając troszeczkę dalej, czyli um, do świata, to dzisiaj Estończycy mają swoje święto, święto niepodległości, a w Meksyku obchodzony jest Dzień Flagi. A zaglądając jeszcze dalej w głąb naszej historii, to dokładnie siedemdziesiąt trzy lata temu do sprzedaży trafiła pierwsza szczoteczka do zębów.
Tak, mówiłaś o Europie, Estonia, potem Meksyk, wiem, że wyjdziesz w kosmos, a tutaj takie sprawy przyziemne jak szczoteczka do zębów, tak?
<laughs> Tak, szczoteczka do zębów. Bardzo, bardzo mało mówi się o takich przyziemnych sprawach, tak jak powiedziałeś, o takich rzeczach, z których korzystamy na co dzień. A można, można takie rzeczy celebrować i przypomnieć, że nasze szczoteczki do zębów, które używa, używamy w domu, mają siedemdziesięciotrzyletnią historię.
No proszę. A myślałem, że ludzie prehistoryczni jeszcze, wiesz, korzystali też.
Tak? Ciekawe, ile lat, ma, ile lat temu powstały pierwsze kosmetyki, ale takiego pytania na pewno dzisiaj nie zadamy naszemu kolejnemu e, gościowi. Z nami jest już Agnieszka Kanka. Witamy Ciebie bardzo serdecznie.
Tam.
Cześć Agnieszko. Zrobił się bałagan, nie wiem, czy coś się wysypało, czy tak powinno być?
Wiesz co, no ja mam dzisiaj opowiadać o tym, co ma się znaleźć w kosmetyczce. Oczywiście ja w swojej noszę jeszcze więcej. Przyniosłam taki...
Aha, czyli to nie był wypadek, tylko rzeczywiście tyle kobiety
Nie, no...
Tak, przypomnijmy, że dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czego nie może zabraknąć w kosmetyczce każdej pani.
noszą, tak?
No i Agnieszka przygotowała cały wachlarz możliwości. Ja rozumiem, czy to wszystko powinno być.
Przygotowałam takie podstawy, nie, przygotowałam takie podstawy. Ym, zaczynając, no...
Znaczy, ja może zacznę od podstaw takich rzeczywiście. Czy w kosmetyczce są tylko kosmetyki u kobiety, czy jeszcze również inne rzeczy? To jest pytanie podchwytliwe.
Wiesz co, ja, ja mam dwie kosmetyczki takie w, w torebce. W jednej mam kosmetyki, a w drugiej takie rzeczy jak chusteczka, długopis i tak dalej, i tak dalej.
Ale widzę pilniczek do paznokci, także już odpowiedź jest, że nie, bo pilniczek to nie kosmetyk.
Mhm. Więc zaczniemy od takich, od takiej podstawy podstaw, czyli o podkładzie. Każda z pań powinna mieć podkład. Jeżeli ma ładną cerę, to na pewno korektor. I taka najważniejsza uwaga to to, jak, jak sobie dobrać ten podkład, czyli najpierw wypróbować, bo to, to jest standardowe pytanie, które wszystkie panie zadają i zawsze mają z tym problem.
No właśnie. Jak dobierać?
Proszę sobie wypróbować kilka prób na ręku, potem wybrać, jak on już zastygnie, ze trzy kolory, które nam się wydają najbardziej najbardziej adekwatne do naszego typu urody, bo mimo wszystko ręka się różni kolorem od twarzy, więc wypróbować je na przykład na brodzie. I potem wybrać ten właściwy.
Czyli nie, nie na dłoni, tylko na...
Najpierw na dłoni spośród tam na przykład sześciu wybrać sobie dwa, trzy odcienie, a potem już wypróbować to na twarzy. Więc to jest taki, to jest taka propos podkładu. No na pewno puder sypki, czy prasowany, też każda z pań powinna w ciągu dnia, prawda, doprawiamy sobie troszeczkę. Można nosić pędzel, bo jest im o wiele łatwiej, albo jeżeli mamy gąbkę w podkładzie, w takim pudrze, no to, no to puder z gąbką.
A jeżeli chodzi o ten puder sypki, to czy też jest jakiś specjalny wymóg, jeżeli chodzi o kolory?
Wiesz co najlepiej w ogóle, i to jest nie tylko do takich pań dojrzałych, ale do tych młodszych, które, które próbują dopiero i, i stawiają pierwsze kroki w makijażu, żeby nie wybierać sobie ciemniejszych, bo ciemny puder zawsze nas postarza, a o ton jaśniejszy zawsze nas odmładza. Więc zawsze ja mimo wszystko proponuję, żeby zawsze wybierać sobie o ton jaśniejszy, bo potem dochodzi do tego róż, cienie i, i, i tak dalej, i tak dalej, więc zawsze jaśniejszy.
Dobrze, zaczęliśmy od podstaw, powiedzieliśmy o podkładzie, o prasowanym pudrze. Przechodzimy dalej. Kolejna rzecz.
No to tak, róż.
Bardziej zaawansowany, tak? Etap teraz.
<laughs> Etap zaawansowany, czyli róż i na przykład cienie.
To już tak.
Ja wybrałam same takie kosmetyki neutralne, które, tak jak ty masz dzisiaj makijaż, będą powodowały to, że wyglądamy młodo i, on, i taki makijaż jest dla starszej pani i dla młodszej pani. Jest taki neutralny, że na pewno żadna, żadna z pań z tak, takim kosmetykiem nie zrobi sobie krzywdy, a można sobie takimi cieniami nawet jak nie mamy czasu, czy jedziemy e, pociągiem, czy jedziemy do pracy, można sobie nawet palcem makijaż e, zrobić i potem poprawiać w ciągu dnia. E, hmm?
A jeżeli ja mam jeszcze pytanie, jeżeli chodzi o taki róż. Nakładamy go oczywiście na policzki. Czy, bo mi się wydaje, że chyba różu używamy tylko zimą, czy, czy to niekoniecznie, latem też można?
No nie, używamy go całorocznie, tylko też mamy problem, jak go nakładać. Więc najłatwiej, najłatwiejszym sposobem jest to, żeby nałożyć go za pomocą takiego małego lusterka, bo róż ma podkreślić kolor tęczówki, więc nakładamy go bliżej oka niż, niż niżej. Więc tutaj na tą, na tą górną, na
Uwaga, cenna wskazówka, bliżej oka.
Ja jeszcze różowej tęczówki nie widziałem.
tą górną. No nie, ale ma podkreślić tę naszą tęczówkę.
Ma podkreślić.
I oprócz tego, no, ja przyniosłam jeszcze oczywiście niezbędny, i to jest niezbędnik taki, który każda pani ma, to jest tusz do rzęs. Więc tusz do rzęs znajduje się w każdej kosmetyczce. Może nie być różu, czy jakiegoś pudru, czy korektora, ale no każda z pań ma tusz do rzęs, bo, bo znam panie, które bez wytuszowanych rzęs w ogóle nie wychodzą. Może nie mieć podkładu, ale bez tuszu nie wychodzi. No i kolory pomadek czy błyszczyków. Ja też wybrałam takie neutralne, podkreślające urodę, bo e, o ile bardzo dużo pań używa takich mocno wydłużających e, tuszów, dodających objętości, chociaż i tak zaleca się to na wieczór, tak samo takich mocnych pomadek też nie powinnyśmy używać w ciągu dnia, raczej takie Raczej takie naturalne, delikatne.
Agnieszko, pozostaje nam jeszcze pytanie, czy te wszystkie kosmetyki, jakie teraz wymieniłaś, powinny być w kosmetyczce każdej pani, czyli na przykład nasto- zadbanej pani.
Zadbanej pani. <laughs>
A jeżeli chodzi o nastolatki, pani, którzy dopiero zaczynają się malować, to czy też to wszystko, czy powinniśmy to jakoś ograniczyć, powymieniać?
Wiesz co, panie, które zaczynają się malować teraz, to są um, dziewczyny, które chodzą do gimnazjum, czyli panie, które mają czternaście piętnaście lat i mój taki apel do, do rodziców, żeby im tego nie zabraniać.
Nie zabraniać.
E, nie zabraniać, żeby pomóc im w doborze właśnie takich najbardziej neutralnych, delikatnych kolorów, ponieważ on, ona, taka córka czy, czy, czy nasza siostra młodsza pójdzie do, do szkoły i pod wpływem koleżanek i tak się pomaluje w łazience w szkole. Także lepiej dobrać jej coś neutralnego, nawet bezbarwny tusz do rzęs, taką odżywkę, jasny jakiś błyszczyk czy pomadkę, jeżeli potrzebuje, bo zazwyczaj to są takie problemy z cerą tutaj wchodzą w grę, więc kupić jej jakiś fajny korektor, żeby...
Jakiś antybakteryjny może.
Tak, bo, bo to czasami są po prostu już jakieś takie małe kompleksy wchodzą w grę, więc troszeczkę jej pomóc. Yy... Chociaż ja wiem, no ja też się zastanawiam, jak będę miała córkę, czy, czy tak mi łatwo będzie pomagać jej i pozwolić jej się malować, bo będzie mi się wydawało, że ona już jest wtedy już taka, no jest, staje się kobietą przez ten makijaż.
Pozwolić.
Ale to wiecie, to jest taka zasada, zakazany owoc smakuje lepiej, także jak jest zabroniony makijaż, to...
No ale właśnie, zakazany owoc smakuje bardziej, także nie zabraniać, a pomóc jej w doborze takich jak najbardziej neutralnych kosmetyków.
To teraz wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację, że dobieramy kosmetyki dla nastolatki. Czego nie może w kosmetyczce zabraknąć?
Wiesz co, no ja bym proponowała zamiast podkładu korektor, który będzie nam taki antybakteryjny, który, który stosujemy tylko i wyłącznie punktowo, bo wtedy ten cały podkład na, na całą twarz nie jest nam potrzebny. To może być puder prasowany albo tylko puder prasowany, jeżeli nastolatka ma ładną cerę. To może być jakiś delikatny błyszczyk, tusz do rzęs albo taki bezbarwny żel, żel do formowania rzęs. No i myślę, że to wszystko. No, to są tak młode dziewczyny i czasami bardzo wdzięczne. Pamiętajmy, że one nie mają, one mają jeszcze ładne cery, młode są, więc nie muszą używać takich ciężkich kolorów, więc wszystko to naprawdę najdelikatniejsze.
A cienie są też jakoś dopuszczane?
Wiesz co, są dopuszczane, ale ja specjalnie wzięłam taką, tak jak powiedziałam na początku, taką bardzo jasną paletę, same takie neutralne kolory, które i nastolatka może, może stosować i taka starsza pani w ciągu takiego makijażu dziennego.
Dopuszczasz taką możliwość?
One się bardzo nie odznaczają, one są naprawdę zbliżone do koloru, do koloru skóry, a ładnie nam przykrywają powiekę, że ona jest taka um, matowa i jednolita, także Myślę, że takimi żadna, żadna mama nie będzie miała pretensji, jak córka będzie takimi wymalowana.
Tak, czyli apel do wszystkich mam, żeby nie, zabrama, nie zabraniać się malować, tylko po prostu pomóc i dobrać odpowiednie ko- kosmetyki, tym bardziej, że teraz już wszyscy wiemy, jak, wiemy, jak te kosmetyki e, dobierać.
Pomóc, trochę pomóc. No.
Tak, teraz warto, warto byłoby teraz zapytać tak, to jakim samochodem powinna jeździć kobieta?
Marcin, ty też wiesz.
Terenowym, kombi, żeby to wszystko pomieścić?
Nie, powinna mieć dużo, większą chyba kosmetyczkę niż ja dzisiaj tą przykładową. Na pewno większą. <laughs>
Ja myślę, że dla kobiet kosmetyczka już odchodzi, prawda, do lamusa, teraz są plecaki kosmetyczne, torby, chlebaki, tak, żeby jak najwięcej zmieścić.
No, chlebaki, nie, nie. Myślę, że wystarczy ładna, duża, taka pojemna kosmetyczka i, i każda z pań jakiś tam... Ja, ja przyniosłam naprawdę no, za dużo rzeczy, bo ja tak noszę, ale no wystarczy jeden tusz, jeden błyszczyk, yy, i jeden puder, same takie drobnostki. Można mieć jeszcze, o czym ja nie wspomniałam, yy, pilniczek do paznokci, bo to się każdej z pań przydaje każdego dnia. I krem do rąk, może być mniejszy. Jak gabarytowo mam dużą torebkę, to mogę mieć wszystko takie duże, ale
No może być mniejszy.
<laughs> Także panowie już wiedzą, prawda, te kilka takich drobiazgów, prawda, które pani Agnieszka przyniosła, żeby pokazać, co powinno być w kosmetyczce.
może, o przepraszam, może być mniejszy. No.
A, tak, Agnieszko, dziękujemy Ci bardzo
Kilka.
Dziękuję.
za te cenne rady. Teraz Marcin już będzie wiedział, czego, czego nie może zapomnieć, zabierając kosmetyczkę.
Tak. Te, teraz kosmetykami zajmuje się Piotr Wojciechowski, który szykuje się do rozmowy, to za chwilę, e, a my za moment porozmawiamy z Beatą Glosą na temat tego, co możemy znaleźć w dzisiejszej porannej prasie.
Tak, zapraszamy. Zostańcie z nami.
To jest pro... To jest program O tym i owym. Nie odchodźcie od telewizorów. Po przerwie Beata Glosa przedstawi przegląd prasy, a Piotr Wojciechowski porozmawia z zespołem Nocna Zmiana Bluesa. Wracamy po reklamach.